Hej, cześć, siemanko, cześć, z tej strony Janusz Głodzik. Jestem na pięknym sałacie słońca, już w sumie zaszło. Tam jest, oj, tam jest księżyc. Ale nie dzisiaj o pogodach, czy nie wiem, jakichś zjawiskach pogodowych, tylko to jest druga część budowania chyba domku, bo ja skończyliśmy tego domu. By się przydało już go skończyć, bo już buduję go i buduję. Więc dzisiaj się nie zajmiemy tymi ścianami, tylko zajmiemy się jakby bardziej właśnie podłogą, jakimiś właśnie tutaj pokojami, coś w tym stylu. I tutaj będę chciał to muszę oświetlić trochę. Poczekajcie, tutaj. I tak muszę zrobić ścianę. Dobra. Żeby postawić pochodnie. Ja co mogę pochodnie? Szafirka. Tutaj postawimy. I powiem wam, widzę, że ta baza właśnie mi się bardzo podoba. I nigdy wcześniej takiej bazy nie miałem. Tutaj jeszcze. Może nie gram też jakoś długo w Minecrafta. Przyznam się. Kiedyś grałem na serwerze takim jednym, ale kreatywnym. A po prostu był na kreatywnym. <clears throat> I teraz widzowie, to musi być jeszcze większe w takim razie. Bo takie musi być gdzieś wejście. To to byśmy zburzyli. I sufit byśmy mogli dać jeden do góry, nie. To sufit będzie trochę niski, ale i tak to fajnie wygląda, wam powiem. Tu te schodki. No możecie napisać w komentarzu, co wam się podoba. To musimy tak. Teraz tak. I takie wejście chyba będzie dobre. Tylko właśnie. To to muszę zniszczyć. Dodać tam. Dobra. I nadal jest za małe. Kurde, to będzie ciężko, widzę.
Ten domek będzie ładny, widzę, ale bardzo ciężki do zbudowania. Bo właśnie tutaj, tutaj planuję zrobić farmę. Właśnie tutaj, tylko jeszcze mam jeszcze jakąś łopatę? Nie, muszę iść po łopatę. No jeszcze najgorzej, że tych płot nie mamy, tych oskrobionych. Yy. Czekajcie, czy ja tutaj mam żelazo? Nie, ale to mam patyki. Gdzie ja mam żelazo? A tutaj. Dobra. Teraz tu łopata. <clears throat> Dobra. Yy. To możemy już iść. Dobra. I to widzowie nie pytajcie, o co z tym chodzi, bo tutaj taka statua wolności miała być, co wam mówiłem. I ona miała być taka duża, ale takiej dużej nie zrobię. Nie chcę mi się na razie tego niszczyć. Więc to bym musiał, tu bym, czekaj, to jest chyba tu. O tak bym zniszczył. Kurde. Nie da się tego postawić. Wcześniej to jakoś postawiłem. To nie mogę na to wejść. To jest jedyny minus właśnie yy, z, tą, z tymi, tymi takimi, bo one są bardzo czasochłonne. <clears throat> Bo deski to łatwo zebrać. Ja bym to zrobił wyższe trochę. Tylko że... Czekajcie, to ja bym sobie to zniszczył i ja bym wiedział. <clears throat> A, chrypkę. Hop, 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 hop. Dobra, to będę wiedzieć. Tu się widzę przenablżenia, jak jest tu jakaś dziura. Gdzie to jest? Dobra, to jest tu. Tylko czy... To bym musiał teraz tak zabudować. I tak. Tylko...
To będzie nienaturalne. No nie, może naturalnie wyglądać, a nawet naturalnie, spoko. Dobra. Tu mi to trochę już wyrosło. Nie, ja mam pomysł, że na razie oderwiemy się od, od tego budowania. Mm. Tylko... Czekajcie, widzę, bo ja ślepy jestem. O, mam kości, tylko... Dwie tylko. A dwie to słabo. A nie, mamy więcej, dobra. Yy, już pytacie pewnie, Janusz, po co ci kości? A ty pewnie się domyślacie. I już wiecie chyba, gdzie idę. Idę po wilka. A czy na to się mówi psy? I też się mówi psy, ale teraz mówię wilka, bo jak takie są nieoswojone, to to są wilki według mnie. A jak są oswojone, to to są te yy, psy. One są tu w ogóle ile jabłek? Trzy jabłka za tak o. Jak chcę psy, y, to ich nie ma. Jak y, nie chcę psów, to one są. Tak właśnie jest. One były gdzieś tutaj zawsze. Czy jakieś kurczaki. Mm. Czekajcie. Myślałem, że już mnie nie będziecie słyszeć. Gdzie oni? O, wilk jest! Cześć! Za pierwszym razem. Znowu. Dobra, chodź. Chodź, do nogi, Arnoldzik. Idziesz? Idziesz. Dobra. Ja pamiętam, jak kiedyś na moim starym świecie yy, właśnie yy, jeszcze z Tymkiem grałem, yy, to yy, tam mieliśmy właśnie taki świat i ja miałem psy. I Tymek mi zniszczył łóżko, nie miałem spawna już. I ja wziąłem psy i mnie właśnie zabił. I potem te psy, yy, potem te psy były ze mną gdzieś yy, daleko od domu. I była wtedy noc. I wtedy ten, i wtedy, chodź, i wtedy właśnie y, zombiaki mi zabiły właśnie psy. Chodź. No.
Będziecie tutaj tak, o. Może was kiedyś rozmnożę. O, tu będzie fajnie. No ale chodź. Chodź, chodź do nogi, do nogi. Chodź, piesek. Albo ty będziesz tu. Ty nie spadaj, bo ty będziesz o tu. Dobra, wy będziecie na moim łóżku i będę tak. No, dobra, to tu będą psy. I się chyba noc robi, tak. <clears throat> Na jakąś chrypkę mam, widzę. I, I w ogóle nagrywam to już po daily i w daily miałem tak, że mówiłem, że nie zostawiać łapek w górę. Ale teraz muszę ci zostawić. Bo znaczy ja już te wszystkie odcinki w daily nie wstawiłem. Bo to jest jeszcze jak y, trzeci odcinek z Minecrafta wstałem właśnie. Y, ale powiem wam, że w daily będzie dużo takich innych gier. Więc teraz jest, znaczy Minecrafta było, było dużo, jak się jeszcze daily nie było. Ale postaram się trochę więcej gier nagrywać. Ale to na razie będę nagrywał Minecrafta. Ale nie będę go wstawiać, więc Minecraft, właśnie fajnie się tak filmy na zapas nagrywa. Jak na przykład będzie się jakiś taki humorny, fajny. Mówisz, kurde, ale mi się nie chce nagrywać. I masz film na zapas. To jest najlepsza rzecz na świecie. Co nie bije? Przecież on nie może bić jak ten jak jest poza tym. Właśnie. No, policja. Może jak padało? Może Minecraft ma logikę jakąś. Dobra, tu jest jakiś. Dobra, to tutaj już będzie dobrze. A to co, noc jest? Widzowie, to się moby spełnią? Przecież nie. Nie, to przecież niemożliwe, tak to to było ciemno.
Ale może jakieś na serio Herobrine. Nie pytajcie o moją chrypkę. Yy, dobra. To mogę już tam... O nie, creeper. Chodź, creeper. Nie, nie wybuchaj tylko. Kolejny. Patrzcie, jak ja umiem. Bum. Bum. Dobra, zabity. To wcale nie tak, że w ogóle creeperów nie umiem zabijać. Nie! No ja cię kręcę, jeszcze to musiał być taki największy creeper, znaczy najsilniejszy creeper w grze. Ale trochę mi pomógł w sumie. Chociaż tyle. No nie wiem, po co creepery są w tej grze. Znaczy, pewnie jakby nie było creeperów, to Minecraft byłby nudny, ale... Ale przynajmniej tyle, że mi trochę tam... No, trochę mi tam pomógł. Więc chociaż tyle. Ale i tak muszę to zamurować. Dobra, tutaj pochodnie postawić. Tu. No, dobra. To by było, widzę, chyba już na tyle z tego materiału. Nie pytajcie, czemu ciągle ma ten, mam ten skin. Ja sobie muszę po prostu zmienić. Yy, widzimy się w następnym filmie yy, na tym kanale. Może następny nie będzie z tego z Minecrafta. Yy, bo widzicie, że Minecrafta fajna gra mega. Więc co, widzimy się w następnym filmie. Trzymajcie się i zostawcie łapkę w górę i subskrypcję. Więc yy, pa! Yy, pa! No ja cię kręcę, nie umiem tego wyłączać nigdy. Dobra, tak, to wyłączam. Pa, widzowie, pa!